Wybieram mieć wspaniały dzień. Wybieram cieszyć się cały dzień. Otwieram się na niespodzianki. Wybieram kochać i szanować siebie. Pozwalam sobie, aby wszystko, co najlepsze, przychodziło do mnie. Wybieram mieć wspaniały dzień. Pozwalam, aby wszystko układało się na moją korzyść. Wybieram pełen sukcesów dzień. I nawet jeżeli muszę zrobić coś, czego nie lubię lub nie chcę, to i tak to jest wspaniały dzień. Bo wybieram czuć się dobrze sama ze sobą. Wybieram doceniać siebie. Wybieram wspierać siebie. I to nastawienie stworzy mi mój wspaniały dzień. I wybieram wierzyć, że ja zasługuję na wspaniały dzień. Pełen radości, miłości i niespodzianek. Ja już kreuję ten wspaniały dzień.